Co robią komary zimą? Jak komary spędzają zimę? No niestety od razu Wam wytłumaczę, że nawet bardzo ostra zima nic komarom nie zrobi. One są do tego przystosowane. Jeśli uważamy, że bardzo ciężkie zimy, zmarzlina, która jest nawet na dwa metry w głąb ziemi, może przeszkodzić komarom w dużej obecności, zapraszam na tereny na przykład północnej Azji, gdzie tych komarów jest cała masa, chociaż są ostre zimy. Ale nie żyjemy tam, szczęśliwie żyjemy tutaj w Polsce. I co robią te komary w czasie zimy? Oczywiście muszą ją jakoś przetrwać. I tutaj są niejako dwie formy przeżycia tej zimy. Pierwsza z nich to oczywiście w jajkach, w jajeczkach, o, może tak to nazwijmy. I te jajka mogą być na przykład pod wodą, na na przykład dnach zbiorników wodnych przykryte wodą i wtedy im żaden mróz nie straszny. Tylko że one mogą też znajdować się na powierzchniach takich jak tu, gdzie tej wody nie ma, gdzie jest po prostu sucho. I mogą sobie czekać na wilgoć, no żeby móc się rozwinąć bardzo długo. Nie jedną zimę, nie dwie zimy, nawet kilka lat. Takie komarze jajeczka mogą czekać na odpowiednią wilgotność i żaden mróz im nie straszny. No oczywiście Antarktyda by je wybiła z tymi kilkudziesięciostopniowymi mrozami, najprawdopodobniej, no ale u nas te nawet do minus trzydziestu stopni nic im nie zrobi. I to jest ta taka pierwsza rzecz, pierwszy sposób przetrwania przez komary i przetrwania i rozwinięcia się od nowa w przyszłym roku, żeby nas po prostu wkurzać. Natomiast należy pamiętać, że komary przeżywają też okres zimy w stadium dorosłym. Dorosłe komary też potrafią przetrwać zimę. O czym wie każdy, kto na przykład zajmuje się chodzeniem po jaskiniach i ktokolwiek się tym zajmuje, to na przykład późną jesienią, zimą, no, wie, gdzie to komary się znajdują. Ponieważ komary, głównie ko- samice, to głównie samice w tej formie przeżywają zimę, znajdują sobie kryjówki. I to na przykład są jaskinie, piwnice, inne miejsca w naszych domach, gdzie jest odpowiednia temperatura, gdzie się po prostu nie zjawiamy, gdzie nie chodzimy, no i gdzie ta wilgotność też jest odpowiednia. Tam ta temperatura nie spada poniżej pewnego poziomu. Pamiętajcie, że w tych większych jaskiniach wewnątrz ta temperatura wynosi na przykład kilka stopni, nawet w czasie zimy. I wilgotność też jest odpowiednia.
I one tam sobie w spokoju mogą ten czas spędzić. Ale to nie tylko te miejsca, to nie tylko jaskinie, piwnice. To również nory, na przykład borsuków, lisów, czyli miejsca, których nie podejrzewalibyśmy o to, że tam będą chronić się komary. A no niestety wygląda to w ten sposób, że tam też mogą się chronić. Pamiętajcie, że w przeszłości nie było naszych piwnic, naszych domów, szczelin, w których mogły się kryć te komary. No i one kryły się wszędzie. W jaskiniach, ale też na przykład w norach. Więc dorosłe osobniki komarów potrafią znaleźć kryjówki, w których bez większych problemów, jeśli ten ich spokój nie jest zakłócany, są w stanie przetrwać zimę. Te temperatury, te warunki, jakie tam panują, są dla nich no, na tyle dobre, że im się tam nic nie stanie. Więc musimy sobie zdawać sprawę, że dla komara to nie jest żaden problem przetrwać tą zimę. Albo w jednej formie, albo w drugiej formie. I te mrozy, te ciężkie, długie zimy, nic to nie da. Niestety. A tych, którzy nie lubią zim, długich i ciężkich, krótka i niezbyt ciężka przeżyje. Kiedyś bardziej przeżywałem, kiedy człowiek był jeszcze mm, tym, który używał, to znaczy <laughs> używał, który korzystał z pewnych sportów zimowych. Tylko że nie roztrząsajmy moich wyczynów snowboardowych i innych, tylko no niestety komary sobie poradzą bez żadnych problemów. Zima im nie straszna. W jednej postaci, w drugiej postaci świetnie się odnajdą, a dla tych, którzy no, nie lubią tych komarów, no chyba wszyscy nie lubią, no niestety w niektórych naszych miejscach, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy, które mijamy niekiedy po drodze, no one potrafią tą zimę przetrwać. A kto nie widział jaskini całej w komarach w czasie zimy, no to bardzo ciekawe uczucie. Dziękuję Wam za uwagę. Ile mamy czasu? Nie będziemy dochodzić do tych legendarnych minut, żeby materiał miał tyle, ile trzeba. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia, skomentowania, polecenia, to jest bardzo ważne. Zapraszam na inne materiały. Poleć znajomym na swoich mediach społecznościowych. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.